Hej, do ciebie mówię. Czy wiesz, że w Polsce każdy ma prawo wierzyć w to, co chce i żyć zgodnie ze swoją wiarą? Możesz swobodnie praktykować swoją religię, modlić się, chodzić do kościoła czy świątyni, uczyć innych o swoich przekonaniach, zarówno w gronie bliskich, jak i publicznie. Rodzice mogą wychowywać swoje dzieci zgodnie z własnymi wartościami moralnymi i religijnymi. Wolność ta ma swoje granice. Nie może zagrażać bezpieczeństwu, porządkowi publicznemu czy prawom innych osób. Nikt też nie może być zmuszany do udziału w obrzędach religijnych lub do ujawniania swoich przekonań. To wszystko dlatego, że szanujemy godność każdego człowieka i uznajemy różnorodność światopoglądów.
Chcesz znać konstytucję? Zasubskrybuj nasz kanał.